Yo, siemano, z tej strony Kuba z kanału Świat Gekonów i witam wam, was w kolejnym filmiku. Y, dzisiaj będzie to filmik y, z pokazywania, y, co się dzieje teraz na moment obecny u Kropci. To jak widzicie, y, ten kore, korzeń, co był tam, y, to teraz jest tutaj. No bo po prostu zmieniłem miejsce i przykleiłem tą sztuczną roślinkę i powiem wam, że to mi się naprawdę bardzo podoba. No, e, druga rzecz, e, tu mamy kabel od maty i mata ciągnie się tu i leci, jest zakopana piaskiem i Kropcia tu ma ciepło. E, no tutaj sukulent, miseczki zmieniły miejsce, tu macie karaczany właśnie, a tu e, wapienko. I ten korzeń, co leżał tu, to w tym momencie jest tak i Kropcia tam na przykład wczoraj siedziała. No i ona to ma na razie tak dobrze. Mm, w ramach gratisu mogę jeszcze wam powiedzieć, że y, ciapuś mi wyliniał. Eee, co jeszcze mogę powiedzieć? A mogę pokazać akwarium. Tu mogę pokazać, e, mam takiego węgorzyka, bardzo go lubię. No taki duży kolega, on już ma chyba z dwanaście centymetrów. A tak się prezentuje całe akwarium. No i tutaj jest ten węgorzyk, tutaj jest kirysek. O, i on sobie tam pływa. I mogę wam jeszcze pokazać w sumie też Kropcie. Już tylko ustawię sobie statyw. O, przepraszam za te majtanie, ale muszę rozłożyć statyw. O. No i teraz mamy idealny kadr. Tak wyjmuję po prostu roślinkę. Podnoszę kamyczek. O, tutaj jeszcze kawałek od maty odstaje nawet. No i chodź. O, i tu macie Kropcie. No, on nie jest naprawdę wszystko dobrze. O, ona już chce wracać. Chodź tu. O, i ona gdzieś sobie tam pobiegła. No i tutaj z powrotem ląduje korzeń. I zamykamy. O, możecie też zobaczyć, jak Kropcia wraca do swojego domku. O, ona tutaj jest. O. Ona zaraz będzie sobie gdzieś szła. O, widać? Widać ją tam. O.
O, i wybrała, żeby wejść na yy, kij, na korzonek. No powiem wam, że ostatnio coś jej się bardzo spodobał to i ona często tutaj siedzi. I ogólnie przepraszam was za taką długą przerwę. No ale wiecie, no, no nie będę wam kolejny raz mówił, że szkoła, bo to już wiecie, nie? I ogólnie też nie miałem jakby, u gekonów się nic ciekawego totalnie nie działo w terrariach, nic. Eee, no i co? I mogę powiedzieć, że teraz będą e, filmy pojawiały się codziennie w sobotę. O, Kropcia tak ma. Siedzi sobie, o, oblizała się. I jeszcze w ramach też gratisów kolejnych mogę wam pokazać, tutaj mam pojemnik, będą patyczaki. To jest jeszcze do zrobienia, a nawet zapalę światło. Dlaczegoż by nie? O, gdzie jest włącznik? O, dobra, mam już, pokażę wam. To już znacie dobrze terrarium. Yy, no, tu, be, tu będą straszyki. A tu jest tuba yy, i tu będzie modliszka. Jak na razie widzicie, dałem sztuczna, bo zrobiłem pranka na koledze, że mam już modliszkę. I tu będzie. No i tu tak się prezentują terraria. Yy, no i o właśnie jeszcze węgorzyk zwiał. I w ramach kolejnego gratisu, już chyba dzisiaj trzeci, mogę też wam powiedzieć, że za niedługo będę miał żabę rogatą, dwudziestego ósmego marca dokładnie, bo będzie giełda terrarystyczna we Wrocławiu. No, zapraszam was na nią. Ja tam na pewno będę. No, więc możecie też tam kupić zawsze jakieś fajne zwierzątko sobie, czy pająka, czy no, wiecie, różne tam rzeczy fajne. No i ja tam sobie kupię tą żabę, modliszkę, mm, patyczaki i, i e, straszyki oczywiście. No, więc zapraszam was na giełdę, siema, zostawiajcie suby i łapki do góry i cześć!